Siemano widzowie, zgadnijcie, kto wrócił z mlekiem. Ja. Ja wróciłem. Po siedmiu dniach wypocząłem. Jestem świeży. No. Nie zapomnijcie o subskrypcji, e, lajkowaniu tego kanału. No i co? Już dwa razy mi się telefon przegrał przez to, że za dużo mam tych filmików już nagromadzonych dla was. Tak naprawdę i nie mogłem przez pięć dni, a było tam więcej troszeczkę, nie mogłem nagrywać. Nie? I jak teraz mi się też to wytnie, no to wrzucę to jako short po prostu, albo jako filmik. Pokażę wam, że jak mi się teraz coś wytnie, to wam to tak naprawdę pokażę, bo jestem sam dzisiaj. Całkowicie jestem sam. Nie ma ze mną dzisiaj nikogo, żebym mógł, nie wiem, iść pierwszy albo coś. Ja idę pierwszy do naszego <sighs> nawiedzonego lasu. Postaram się włączyć komentarze. No i co najważniejsze, że wróciłem do YouTube'a, że nagrywać. Mam nowy taki plan z, y, nagrywań. Tak jakby nie, nie ma operator kamerzysty ze mną dzisiaj. Nie mógł dzisiaj ten iść, nie? Ale dobra, nieważne. Sam jestem i ten. Boże, zapomniałem, czapki nie mam, to jest w ogóle szok, bo zapomniałem o czapce. Nie zdarza mi się, ale no, dzisiaj niestety nie chciałem się wracać do domu, było za daleko. Bardzo blisko mam, ale nie chciałem się marnować. Jak mówiłem, jak mi się coś wytnie, od razu idę to wrzucić, bo to nie ma najmniejszego znaczenia, czy ja to i tak, i tak usunę, czy nie usunę. Nieważne, nie, nie ma to znaczenia, rozumiesz? Chłopie, teraz może nie wiem, teraz za dziesięć sekund może się to wyjdzie, nie wiem, nie mam pojęcia. Nagrałem też przed chwilą filmik taki, chciałem nagrać to tak jak teraz, tylko mi się wycięło tak, dziewięć sekund koniec, albo patrzę, a tam filmik, dziękuję, chcesz wrzucić na ty, proszę bardzo, możesz. Postaram się też włączyć komentarze, bo widz, którego znam, chodzi ze mną do klasy i do szkoły też, nie będę mówił a imienia. Powiedział, że nie mam włączonych komentarzy. Patrzę, rzeczywiście nie ma. Nie wiem, jak to się włącza. Nie wiem, dajcie rady w komentarzach. Oczywiście, prima please, nie wiem, jak to włączyć. Po prostu mam ciągle, jak wchodzę w ikonkę komentarzy, mam już, mam kółeczko, nie? Włączone. Nie wiem, czy mam kliknąć wyłączony, czy po środku jest jeszcze jakaś tam treść, albo nie wiem co. Czy jest kraj, zawsze nienawidzę tego wejścia. Zawsze. Czy jest, czekajcie, czy jest czternasta pięć, czy jest dwunasta, czy jest siedemnasta. Nienawidzę tego wejścia, po prostu. Ten odcinek też będzie jeden z krótszych, bo sam no boję się. W galoty robię kupę. Proszę bardzo, ale Wróciłem, tak? Z mlekiem wróciłem, ja mam teraz mleka ani czapki. Chciałem przynieść mleko z domu. Chciałem, no mleko chciałem, nie? Wziąć i siemano widzowie, wróciłem z mlekiem, no jelo. Wiesz, o co chodzi. Ale no nie udało się, ale wróciłem z mlekiem. To jest po siedmiu dniach wróciłem z mlekiem. No i co dalej, no widzowie? Co możecie powiedzieć o swoim życiu? No nic mi nie powiecie, bo nie włączę komentarzy najprawdopodobniej. Ale jak mi się uda, to oczywiście możecie pisać, co jedliśmy na obiad, na kolację. Możecie włączyć sobie to na YouTubie w domu. Oczywiście mój kanał nigdy nie przeklina, nie ma tu żadnej... Przyjazna atmosfera jest. Aha, ja, ho. No, nie wiesz, o co chodzi, kolego lub koleżanko. Jak, kim jesteś w ogóle? Ty. Znaczy wiem, że na pewno mam i w ogóle news dwadzieścia cztery albo trzy subskrybentów. To jest naprawdę szok. Dziękuję wam z całego hejduska. To naprawdę jest tu w Rakowie. Dziękuję was z całego serduszka za dwadzieścia trzy subskrypcje. Jak wiecie, na TikToku też jestem. Um, chyba debilek jeden, dwa, trzy, cztery się nazywam. Jak coś to chcecie wbijać, obserwujcie mnie. Tam też jestem, tam też robię te filmiki. Te tysiąc osób jakby mnie zaobserwowało. Jesus Christ. Jakby mnie coś walił. I to nie była moja noga ani nic. Rozumiesz? Coś tu idzie. Coś tu idzie. Ja słyszałem, nie? Jakby coś stamtąd szło. No sam po prostu się boję. Nie mam partnera ani nic, nie. Nie wiem, co się dzieje za mną, przede mną, koło mnie, za mną teraz. Nie wiem, co się dzieje, ty no. A ja w kamerę nie lubię patrzeć tak, o. Bo jak kogoś zobaczę, to ja panikuję. Ja nie widzę. Jak się gapię tak o w kamerę i widzę, że coś jest za mną, to ja wtedy widzę tak kątem oka, ale na przykład jak widzę jakieś drzewo, które mi się rozmazuje na przykład, no to wtedy myślę, że to jest jakaś istoting, a istotingów, a się spierdział ktoś. A